W dzisiejszym filmie pokażę Ci aż trzy sposoby na zmniejszenie mocy presetów. Dwa będą dotyczyły Adobe Lightroom Classic, a jeden będzie dotyczył najnowszej wersji Adobe Camera Raw. Zapraszam do filmu.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zapraszam Cię teraz do kliknięcia przycisku subskrybuj pod filmem. Warto też kliknąć ten dzwoneczek, który w magiczny sposób będzie Cię powiadamiał o nowych filmach na moim kanale. Jeśli ten film Ci się spodoba, oczywiście zostaw po sobie komentarz, kliknij łapkę w górę, to mocno mi pomaga w rozwoju tego kanału. No dobra, przejdźmy do tematu głównego, czyli do naszego zmniejszania mocy presetu. Dużo osób, z tego co widzę, często takich zaczynających przygodę swoją z Lightroomem, pyta o możliwość właśnie zmniejszania mocy presetów. Co prawda przez długi czas jakoś takiej możliwości nie było. Potem pojawiły się profile, które na obecną chwilę ja dosyć mocno wykorzystuję właśnie z tego względu, że dają możliwość korekty mocy właśnie tego profilu, co bardzo ułatwia taki mój workflow, edycję, przez to, że mogę zastosować pewien preset, ale tylko na przykład 30% jego mocy. Fajnie by było, jakby były jeszcze warstwy, ale dobra, może kiedyś, zobaczymy. No dobra, wróćmy. Jak można zmniejszyć moc presetów? Zobaczmy. W najnowszej wersji Adobe Camera Raw Adobe dodało taką funkcję, która jest jeszcze w fazie testów. Ta funkcja właśnie pozwala zmniejszyć moc presetów. Odpalmy sobie Adobe Camera Raw. Sobie odpalę tutaj u siebie. Dobra. Odpaliliśmy sobie Adobe Camera Raw. Mamy tutaj zdjęcie, na którym chcemy, powiedzmy, zastosować sobie jakiś preset. Wchodzimy sobie w presety, no i powiedzmy, że zastosujemy tu preset jakiś, nawet taki z darmowej mojej paczki presetów New Horizons, którą oczywiście możecie pobrać z mojej strony www.słowik.eu/presety. Zapraszam serdecznie. Wybieramy sobie tutaj któryś z tych presetów, na przykład ten mi się podoba, jest taki fajny, ciepły, pustynne słońce. Ok, klikamy go i zobaczcie, mamy tutaj od wersji 14, to jest najważniejsze, od wersji 14 Adobe Camera Raw, mamy tutaj coś takiego jak slider, który pozwala na zmianę tego mocy tego presetu, czyli ustawienia predefiniowanego. Zobaczcie, jak klikniemy sobie tą informację, intensywność ustawienia predefiniowanego to funkcja beta. Nadal pracujemy nad tą funkcją i chcielibyśmy poznać swoją opinię. To jest nieistotne, ale to daje nam możliwość właśnie, zobaczcie, zmiany częściowej nasycenia tego presetu. Jak widać, nie wszystkie tutaj suwaki gdzieś się zmieniają, ale jest bardzo fajna to funkcja, która mam nadzieję po takiej wstępnej fazie testowej, którą przechodzi tutaj zapewne w ACR-ze, trafi też do Lightrooma i tam też będzie można bawić się właśnie tym suwakiem i zmniejszać moc presetów już bezpośrednio w Lightroomie. Na razie działa to tylko tutaj w ACR-ze. Zobaczcie, możemy sobie wybrać moc powiedzmy na 65%. Klikamy OK I to zostanie nam tutaj zastosowane. Zobaczcie, bardzo fajnie. A teraz przejdźmy sobie do Lightrooma i w Lightroomie Classic pokażę Wam dwa inne sposoby, które też pozwolą w Lightroomie przy zastosowaniu oczywiście dodatkowych wtyczek, ale pozwolą na zmianę mocy jakiegoś presetu. Zastosujmy sobie tu pierwszy preset mój, który do tego zdjęcia czuję, że będzie pasował. Już tak go obrabiałem też wcześniej. Zobaczcie, z paczki The Other Side of Love, preset Tuesday. Bardzo fajnie tutaj działa. Można ewentualnie się pobawić troszkę jeszcze może delikatnie balansem bieli, chociaż mi się podoba taki delikatny, chłodny look trochę tutaj tej kanapy. Bardzo fajnie to zdjęcie wygląda. Można by tu zastosować jeszcze z paczki narzędziowej delikatnie winietkę delikatną. Powiedzmy nawet taką, bardzo fajnie to wyszło. No i teraz włączę sobie plugin, który się nazywa Opal, Opacity Slider. I co fajnego jest w tym pluginie jest to, że on pozwala na wywołanie po prostu przez zdefiniowany skrót klawiaturowy, który możecie sobie zdefiniować podczas instalacji. Ten plugin kosztuje 15 dolarów. Zobaczcie sobie, to jest ten plugin. Link do tej strony ja wrzucę też pod filmem, ale ten plugin za 15 dolarów to już sami musicie zdecydować, czy jest warty, czy nie. I zobaczmy sobie, jak ten plugin działa. Mamy tutaj slider, który nam pozwala i zwiększyć moc tego pluginu, i zmniejszyć. Mamy też możliwość tutaj wpływania tylko na pewne części tego presetu, które części chcemy zmieniać. Zobaczcie, możemy też wpływać na temperaturę, tintę, na tony, zafarby różne, kolor, tutaj detale. Także to już zależy od Was. I teraz wystarczy, zobaczcie, przesunąć ten troszkę slider w jedną stronę i mamy 0. I możemy zwiększyć sobie go z powrotem do 100% i nawet troszkę wyżej pójść, jeśli byśmy mieli takie życzenie. Bardzo łatwy plugin. Możemy też działać tylko, zobaczcie, na pewne części, na przykład details, czy jakieś wyostrzanie, takie rzeczy możemy nie działać. Możemy nie działać na jakieś inne rzeczy, na przykład na tony. I teraz zobaczcie, ten plugin też możemy tą moc zmienić. Widzicie? Bardzo, bardzo fajnie to działa. Jak wyłączymy sobie na przykład właśnie tony, to wtedy zobaczcie te suwaki tutaj, które są ekspozycji, właśnie highlights, takie sprawy tutaj, shadows, whites, blacks się nie będą zmieniały. Zobaczcie, działamy tylko właśnie na kolory. Bardzo, bardzo fajna wtyczka. Dobra, następna wtyczka, zresetujmy sobie to do ustawień. Następna wtyczka to jest wtyczka Fader. Ta wtyczka, zobaczcie, Fader też jest darmowa akurat, także tutaj możecie tą wtyczkę sobie pobrać, zainstalować i ewentualnie jak Wam się spodoba, wpłacić tam 10 dolarów po prostu autorowi, jeśli uznacie, że ona jest jakby przydatna w Waszym workflow i coś Wam przynosi. Ale żeby tą wtyczkę aktywować, musimy sobie wejść w menu plik i tutaj wybrać plugin extras i wybrać sobie The Fader. Wtedy otwiera nam się okienko tej wtyczki, wybieramy sobie jakiś tam preset, który chcemy zastosować na tym zdjęciu. Powiedzmy, zastosujemy ten sam preset, czyli Tuesday 111. Zobaczcie, mamy 100%. Tu też możemy sobie wybrać, na jakie części z tego presetu będziemy działać. Możemy sobie wyłączyć też tą funkcję Basic, czyli nie powinniśmy działać tutaj na te podstawowe tony. Możemy sobie w łatwy sposób przesunąć ten slider i też zmniejszyć tą moc. Możemy też, zobaczcie, w drugą stronę zwiększyć tą moc o 50%. Mamy tutaj tą funkcję Basic, jak ją wyłączymy, zobaczcie, to niestety nie zastosują się żadne ustawienia z tego presetu, które były w Basicu. To jest ten minus tutaj tego slidera, że on po prostu wyłącza te pewne rzeczy z tego presetu. To nie jest fajne, bo fajnie jakby te rzeczy zostały tutaj w 100% w oryginale, tak jak były. Dlatego ja nigdy tego pluginu nie stosowałem, dlatego po prostu kiedyś, kiedy jeszcze miałem jakąś taką tendencję do zmniejszania mocy, to wtedy bardziej używam tej wtyczki pluginu Opal, bo ona była i szybsza, i po prostu bardziej dla mnie precyzyjna. Ale jak widzicie, też taka możliwość tutaj zmniejszania tej mocy jest. Klikamy OK i ten preset w takiej mocy 71%, zobaczcie, tutaj w historii widać, jest zastosowany. Także to już od Was zależy, której wtyczki będziecie chcieli użyć. No ja osobiście, zobaczcie, powiedzmy, że tutaj zastosujemy sobie jakiś inny preset. O, nawet weźmy coś z paczki Planet Earth. Zastosujmy sobie na przykład Meadow. Ok, nawet ten preset. Zobaczmy, odpalamy sobie wtyczkę Opal jednym kliknięciem, skrótem klawiaturowym i bardzo łatwo możemy sobie tutaj zmodyfikować, troszkę zmniejszyć tą moc albo nawet zwiększyć, jeśli byśmy chcieli, ale możemy też nie wpływać tylko na tony. Także myślę, że ta wtyczka, jeśli już miałbym coś kupić, wydać jakieś pieniądze, to wolałbym wydać te 15 dolarów na tą wtyczkę. Na pewno ona będzie dużo szybsza w edycji, szczególnie jeśli edytujecie dużo zdjęć i klikacie tu, tu, tu i no, tu zobaczcie, ja naciskam sobie Shift i strzałka do góry i od razu W moim przypadku pojawia się ta wtyczka na wierzchu, także ona jest dużo, myślę, że fajniejsza, dużo fajniej działa, jeśli chcecie właśnie zmieniać sobie moc presetów. Mam nadzieję, że właśnie ta funkcja ta testowa, która pojawiła się w Adobe Camera Raw 14, że w kolejnej wersji Adobe Lightroom Classic i Lightrooma zwykłego pojawi się już też na stałe tutaj. Będziemy mogli sobie, tak jak przy profilach, zobaczcie, jeśli wybierzemy sobie tutaj jakiś profil, na przykład z paczki New Horizons, zobaczcie, to wtedy mamy tutaj slider i możemy moc tego presetu, profilu, możemy tą moc sobie zmieniać i mam nadzieję, że takie coś pojawi się też do naszych presetów. Będziemy mogli też moc presetów bezpośrednio, bez żadnych dodatkowych wtyczek zmieniać w Lightroomie już niedługo. Dzięki kochani za dzisiejszy film, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wiadomości były przydatne. Linki do tych wtyczek umieszczę pod filmem, także zerknijcie tam, jeśli jesteście zainteresowani. Dzięki jeszcze raz. Kliknijcie łapkę w górę, jeśli film się podobał, zostawcie jakiś komentarz, napiszcie, o czym chcielibyście się nauczyć w kolejnych filmach, co Was interesuje. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!